Cześć, moje kochanie. Słuchajcie, moje panie. Dzisiaj jest ostatni dzień <laughs> miesiąca, czyli 31 październik. Masz sobie dziś powiedzieć: dzisiaj będę szczęśliwa, choćbym kurwa mać miała to szczęście sobie namalować, bo od tego jestem piękniejsza. Właśnie i teraz <laughs> codziennie taka mantra. Rano, w południe, po południu i wieczorem. Masz być szczęśliwa. Masz poczuć to szczęście <laughs> sobie mocno, tak mocno, żeby przeszło przez twoją macicę, szczepiło jajniki <laughs> i wyskoczyło na zewnątrz, żeby każdy, kto patrzył się na ciebie, powiedział: Boże, jaka piękna, szczęśliwa kobieta, co ona robi, że ona promienieje tak fantastico <laughs> energii. <laughs> Słuchaj, kochanie moje, ja oczywiście czuję się primavera, elegant, fantastico, ideal. <laughs> Jestem uradowana, zadowolona, świeci słońce, pogoda piękna, więc wpadłam do ciebie, żeby podzielić się z tobą moją pozytywną energią o bardzo silnych, kolorowych, cudownych wibracjach, <laughs> żebyś ją szybciutko złapała <laughs> i żeby przyleciało wszystko do ciebie. Przyklej tą energię do siebie, otocz się tą pozytywną wibracją w każdym miejscu, gdzie będziesz, bo od tego wszystko się zaczyna. Twoja głowa zaczyna pracować, kiedy ty chcesz otoczyć się, słuchaj, pozytywną wibracją trenerki mindsetu tak walniętej jak ja. <laughs> Do miłego, pa kochanie, pa! <laughs> Pa!